Uzupełnij poniższe zdania. I tak. Wartość wyrażenia 2 do trzeciej razy 3 do drugiej. Czyli tak. 2 do trzeciej razy 3 do drugiej to się równa. 2 do trzeciej to jest 2 do trzeciej to się równa 2 razy 2 razy 2, czyli jest to 8. 3 do drugiej to się równa 3 razy 3, czyli 9, więc mam 8 razy 9 i to jest 72. Odpowiedź B. Wartość tutaj, wartość wyrażenia 5 do trzeciej minus 5 do drugiej równa się. 5 do trzeciej to jest 5 razy 5 razy 5 minus 5 razy 5. 5 razy 5 jest 25 razy 5 to jest 125 minus 25 to się równa 100. Odpowiedź D.